Wybory prezydenckie w Polsce w 2025 roku przyciągają uwagę nie tylko ze względu na potencjalną zmianę układu sił politycznych, ale również ze względu na charakter kandydatur, które budzą i kontrowersje, i obawy. Karol Nawrocki, wspierany przez elektorat PiS, oraz Sławomir Mentzen, lider Konfederacji, reprezentują dwa różne bieguny ideowe, jednak obaj niosą, moim zdaniem, ze sobą istotne ryzyka dla przyszłości kraju. Przeanalizujmy więc, dlaczego Nawrockiego należy postrzegać z ostrożnością, a Mentzena z dużo większym niepokojem. Betonowy elektorat PiS, a bezkrytyczne poparcie dla Nawrockiego. Podstawę poparcia dla Karola Nawrockiego stanowi tzw. betonowy elektorat PiSu, który według sondaży obejmuje około 6,5 miliona osób, głównie emerytów i rencistów. Ten segment wyborców charakteryzuje się wysoką lojalnością wobec partii wynikającej z realizacji programów socjalnych, takich jak 500+, 800+ czy obietnic utrzymania niskiego wieku emerytalnego. Nawrocki, jako nadal w świadomości wielu kandydat obywatelski, formalnie niby niezwiązany z PiS, korzysta z tego poparcia, choć jego deklaracje programowe, tak jak na przykład obniżka VAT-u czy podniesienie drugiego progu podatkowego, są często postrzegane jako kontynuacja polityki partii rządzącej w latach 2015-2023. Kluczowym problemem jest brak refleksji wśród tego elektoratu. Wielu wyborców PiSu traktuje głosowanie na Nawrockiego jako referendum przeciwko rządowi Donalda Tuska, a nie ocenę konkretnych postulatów. To sprawia, że nawet afery takie jak hotelowa, gdzie Nawrocki miał nielegalnie korzystać z apartamentu Muzeum II Wojny Światowej, nie osłabiają znacząco jego pozycji. Dla tej grupy liczy się przede wszystkim symboliczne odrzucenie tej tak zwanej demokracji warczącej, jak określa się obecny rząd, a nie realna ocena moralności kandydata. Afera hotelowa, a szanse Nawrockiego na drugą turę. Choć betonowy elektorat pozostaje niewzruszony, afera hotelowa stanowi poważną przeszkodę w pozyskaniu głosów niezdecydowanych. Według dziennikarzy Gazety Wyborczej Nawrocki zarezerwował apartament muzealny na 197 dni, nie uiścił za niego opłaty, co NIK oceniło jako naruszenie zasad. W świecie polityki PiS takie działania bywają bardzo często bagatelizowane. Niezapłacenie 25 tysięcy złotych to żaden występek.
A dla wyborców ceniących transparentność stanowią sygnał o braku odpowiedzialności. Mimo to sondaże wskazują, że Nawrocki pozostaje w czołówce, głównie dzięki mobilizacji elektoratu PiSu. Jego szanse na drugą turę zależą od zdolności do przekonania wyborców centrowych, którzy mogą uznać, że skandale nie przekreślają jego wizji tak zwanej Polski jako sfery normalności. Problem w tym, że kampania Nawrockiego skupia się na krytyce rządu, a nie na konkretnych rozwiązaniach, co ogranicza jego atrakcyjność poza tradycyjnym owym zabetonowanym elektoratem. Młodzi i paradoks poparcia dla Mentzena. W przeciwieństwie do Nawrockiego Sławomir Mentzen buduje swoją pozycję na poparciu młodych, zwłaszcza mężczyzn w wieku 18-29 lat. Według badań More in Common Polska Konfederacja cieszy się 26% poparciem w tej grupie, podczas gdy Koalicja Obywatelska zaledwie 15%. Przyczyny tego zjawiska są złożone. Po pierwsze, swego rodzaju ekonomiczny pragmatyzm. Młodzi wyborcy doceniają postulaty obniżki podatków, np. podatku Belki oraz deregulację gospodarki. Mentzen przedstawia się wszystkim jako antysystemowiec, który chce zlikwidować ZUS, uprościć biurokrację, co w sumie trafia w oczekiwania pokolenia sfrustrowanego wysokimi kosztami życia. Kontestacja establishmentu to również dla części młodych głos na Konfederację. Pewna forma buntu przeciwko tradycyjnym partiom, które ich zdaniem nie rozwiązują problemów związanych z inflacją czy mieszkaniami. Relatywizacja kontrowersji. Pomimo haseł uznawanych za haniebne, np. antysemickie wypowiedzi z piątki Mentzena, młodzi wyborcy często traktują je jako taką swego rodzaju polityczną prowokację oderwaną od realnej polityki. Co istotne, kobiety w wieku 18-29 lat są bardziej sceptyczne wobec Mentzena. 30% z nich deklaruje niezdecydowanie, prawdopodobnie ze względu na jego konserwatywne poglądy na prawa reprodukcyjne. Haniebne hasła versus skuteczna narracja. Wypowiedzi Sławomira Mentzena na temat praw kobiet i aborcji stały się przedmiotem intensywnej debaty publicznej. Mentzen wielokrotnie podkreślał, że Kobiety nie myślą tylko o aborcji, jednocześnie krytykując lewicowych polityków za rzekome sprowadzanie kobiet do tej jedynej kwestii. Ta narracja, choć pozornie progresywna, maskuje jednak głębsze kontrowersje związane z programem jego partii, która pozostaje zdecydowanie przeciwna liberalizacji prawa aborcyjnego. Podczas wystąpienia w Jarocinie 8 marca 2025 roku w Międzynarodowy Dzień Kobiet Mentzen stwierdził: niektórzy politycy twierdzą, że kobieta o niczym innym nie myśli, tylko żeby zrobić aborcję. W tym samym zdaniu dodał jednak, że to właśnie kobiety widzą skomplikowane przepisy, złą biurokrację i wysokie podatki, próbując przekierować dyskusję na temat praw kobiet na gospodarkę. Ta retoryka służy dwóm celom. Po pierwsze, krytyce przeciwników politycznych. Mentzen oskarża lewicę o zawężanie kobiecej agendy do aborcji, ignorując jego zdaniem realne problemy takie jak inflacja czy dostępność mieszkań. W ten sposób tworzy narrację, w której Konfederacja jest obrońcą kobiet przed upolitycznieniem ich potrzeb. No i wreszcie przesunięcie uwagi od własnego stanowiska, choć Mentzen deklaruje, że kobiety mają te same problemy co mężczyźni i jego partia konsekwentnie opowiada się za utrzymaniem obecnego restrykcyjnego prawa aborcyjnego wprowadzonego przez tzw. Trybunał Konstytucyjny w 2020 roku. W praktyce oznacza to, że kobiety w Polsce nadal nie mają prawa do przerywania ciąży, nawet w przypadkach ciężkich wad płodu. Mimo to jego poparcie rośnie, co wynika z kolei z kilku innych czynników. Po pierwsze, przeformułowanie wizerunku. W kampanii 2025 roku Mentzen unika skrajnych wypowiedzi, skupiając się na ekonomii i bezpieczeństwie. Jego hasła o Polsce bogatej i bezpiecznej brzmią bardziej uniwersalnie niż wcześniejsze kontrowersje. Po wtóre, brak alternatyw. Młodzi rozczarowani KO i lewicą widzą w Konfederacji jedyną siłę obiecującą radykalną zmianę. Po trzecie, media społecznościowe. Mentzen skutecznie wykorzystuje platformy takie jak Twitter, obecnie X, czy TikTok, gdzie jego bezpośredni styl i memy, na przykład związane z własnym browarem, trafiają do młodej widowni. Co ciekawe, zarzuty o prosowieckie nastawienie, na przykład krytyka sankcji wobec Rosji, nie szkodzą mu znacząco, ponieważ wyborcy Konfederacji postrzegają je przez pryzmat pragmatyzmu geopolitycznego, a nie sympatii do Kremla.
Konfederata i alkohol. Kwestia ewentualnego nadużywania alkoholu przez Mentzena pojawia się w dyskursie publicznym głównie za sprawą jego powiązań z browarem Mentzen, który stał się elementem kampanii marketingowej. W środowiskach internetowych krążą memy sugerujące hipokryzję lidera, który promuje trzeźwość, jednocześnie zarabiając na piwie. Jednak brak jest dowodów na osobiste problemy Mentzena z alkoholem, co sprawia, że temat ten jak gdyby pozostaje marginalny. Komu zależy na zwycięstwie Mentzena? Rosnące poparcie dla Konfederacji niepokoi zarówno PiS, jak i KO. Dla PiSu Mentzen jest rywalem odbierającym głosy prawicy, szczególnie wśród młodych mężczyzn. Dla KO stanowi zagrożenie jako siła destabilizująca scenę polityczną. Sam Mentzen jednak podkreśla, że nie zawrze koalicji z PiS, co jest próbą budowania wizerunku czystego polityka. Populizm a realne postulaty. Kluczowym pytaniem jest, co pozostaje z programu Mentzena po odrzuceniu populizmu. Jego postulaty, takie jak likwidacja ZUS-u czy reforma podatkowa, są trudne do zrealizowania bez głębokich cięć społecznych. Eksperci wskazują, że na przykład zniesienie podatku Belki przyniosłoby straty budżetowe sięgające około 10 miliardów złotych rocznie, co wymagałoby kompensacji innymi daninami. Mentzen unika jednak szczegółów, koncentrując się na ogólnikowych hasłach tak zwanej wolności gospodarczej. Dlaczego powinniśmy bać się Mentzena bardziej niż Nawrockiego? Podczas gdy Nawrocki reprezentuje ciągłość polityki PiSu z wszystkimi jej wadami i ograniczeniami, Mentzen wprowadza do debaty element nieprzewidywalności. Jego mieszanka radykalnego liberalizmu gospodarczego i konserwatyzmu społecznego może prowadzić do polaryzacji na niespotykaną skalę. Co więcej, jego rosnąca popularność wśród młodych sugeruje, że Konfederacja może stać się trwałym elementem polskiej polityki, co dla części społeczeństwa jest przerażającą wizją. Nawrocki mimo wszystkich afer pozostaje kandydatem starego porządku, którego mechanizmy są względnie czytelne. Mentzen zaś jako produkt nowej ery polityki opartej na kontrowersji i mediach społecznościowych niesie ze sobą ryzyko fundamentalnej zmiany, której skutki trudno dziś w pełni ocenić.